Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby zdają się karmić cierpieniem innych? Nie mówimy tu o ludziach trudnych czy tych, którzy mają zły dzień, lecz o tych, którzy bez wahania manipulują, kłamią i ranią dla własnej korzyści. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, że coś jest nie tak, kiedy poznałeś kogoś, być może nie była to tylko twoja wyobraźnia. Umiejętność rozpoznawania tych cech może mieć ogromne znaczenie dla ochrony twojego zdrowia psychicznego i dobrostanu. Dziś pokażę ci dziewięć znaków osoby złej, która może być obok ciebie, a ty nawet o tym nie wiesz. To znaki, które często ignorujemy, a dla niektórych osób może być już za późno. Zostań ze mną do końca, bo podzielę się cennymi wskazówkami na temat tego, jak się chronić i reagować wobec osób o takich cechach. Zanim zaczniesz, upewnij się, że nacisnąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś osobą, która nienawidzi niesprawiedliwości. Jeśli to możliwe, skomentuj w ten sposób: to, co zasiejemy, to, co zbierzemy. A teraz chcę, abyś bardzo uważnie wysłuchał tej krótkiej historii. Jest bardzo konkretna, ale otworzy ci umysł na dzisiejszą wiadomość. Dawno temu, w spokojnej wiosce w Polsce, mieszkał mężczyzna o imieniu Wojtek. Był znany ze swojego uroku i umiejętności zdobywania wszystkiego, czego pragnął. Z uśmiechem pełnym wdzięku i wyrafinowanymi manierami, Wojtek skrywał mroczną prawdę. Był chciwy i zazdrosny. Zawsze, gdy widział kogoś z czymś, czego pragnął, jego ambicje rosły, a on planował, jak zdobyć to, czego chciał, nie zważając na to, kogo musiałby oszukać lub skrzywdzić. Pewnego dnia, spacerując po lesie, Wojtek natrafił na starą, tajemniczą chatę. Ciekawy i zawsze szukający czegoś, co mogłoby zwiększyć jego moc, postanowił wejść. W środku spotkał staruszkę o srebrnych włosach i głębokich oczach, znaną w wiosce jako mędrczyni lasu. Widzę, że szukasz czegoś, czego jeszcze nie znalazłeś, powiedziała mędrczyni spokojnym, enigmatycznym głosem. Następnie pokazała Wojtkowi lustro oprawione w pokręcone gałęzie, suche liście i mech. To jest lustro prawdy. Kto w nie patrzy, widzi swoje prawdziwe ja, swoją najczystszą istotę. Ale uważaj, nie wszyscy wytrzymują to, co widzą.
Wojtek, zawsze pewny, że jego urok był niezaprzeczalny, uśmiechnął się z pogardą i poprosił, by zobaczyć lustro. W końcu wierzył, że to, jak wygląda i jego pewność siebie definiują, kim jest. Jednak, kiedy spojrzał w odbicie, stało się coś strasznego. Wyraz twarzy Wojtka zamarł w przerażeniu. Zamiast widzieć charyzmatycznego mężczyznę, którego wszyscy podziwiali, lustro pokazało mroczną istotę, z oczami pełnymi żądzy i skrzywionym, zimnym uśmiechem. To niemożliwe! Ta, ta okropna rzecz to nie ja! Krzyknął Wojtek, cofając się. Jednak lustro wciąż odbijało tę samą groteskową postać. Nie mógł uciec od głodnego, chciwego wzroku tej istoty. Mędrczyni, spokojnym tonem, wyjaśniła, lustro nie kłamie, Wojtek. Pokazuje to, co jest w sercu tego, kto w nie patrzy. Za twoją fasadą kryje się zazdrość, chciwość i zimność. Możesz próbować uciekać, ale nigdy nie uciekniesz od tego, czym się stałeś. Wściekły, Wojtek próbował rozbić lustro, ale za każdym uderzeniem odbicie mrocznej postaci się mnożyło. Teraz widział swoje własne, zniekształcone oblicze w dziesiątkach obrazów, każdy z nich odzwierciedlał tę samą prawdę, której nie chciał zobaczyć. Przerażony, Wojtek uciekł z chaty, przysięgając, że nigdy więcej się tam nie pojawi. Jednak od tego dnia jego życie nigdy nie było takie samo. Gdziekolwiek spojrzał, czy to w blasku wody w rzece, w szybach okien, czy w kałużach, widział to samo zniekształcone oblicze, które lustro prawdy mu pokazało. Zrozpaczony, Wojtek zaczął unikać swojego własnego odbicia, nawet w zwykłych lustrach. Zaczął wędrować po lesie, ukrywając się przed ludźmi, bo bał się, że ktoś zobaczy prawdę, którą teraz znał. Z biegiem lat Wojtek stał się postacią nawiedzoną, znaną tylko jako człowiek bez odbicia. Dzieci w wiosce ostrzegano, by trzymały się z dala od niego, a dorośli szepcali o chciwości i pysze, które zniszczyły jego duszę. Nikt nie wie dokładnie, co stało się z Wojtkiem, ale mówi się, że w pełni księżyca wciąż wędruje po lesie, szukając chaty mędrczyni i lustra prawdy, mając nadzieję, że cofnie zaklęcie i odzyska swoją dawną postać.
Jednak nigdy jej nie odnalazł, a las przyjął go jako lustro jego własnej ciemności. I oto lekcja. Ten, kto pielęgnuje zazdrość i chciwość, prędzej czy później zostanie uwięziony w odbiciu, z którego nie będzie mógł już uciec. Teraz przechodzimy do dziewięciu znaków osoby złej. Znak pierwszy. Nadmierna i manipulacyjna charyzma. Ludzie o złych intencjach są często mistrzami sztuki charyzmy. To oni oczarują cię, gdy wejdziesz w przestrzeń, zawsze uśmiechem i życzliwym słowem, dzięki któremu każdy poczuje się wyjątkowo. Jednak ten nieodparty urok może być jedynie wyrachowaną fasadą, służącą zjednaniu sobie i manipulacji. Pomysł jest prosty. Im większą pewność siebie zyskają, tym większą będą mieli władzę nad tymi, którzy ich podziwiają. Z czasem pojawiają się sygnały, że coś jest nie tak. Stopniowo zauważasz, że prawdziwe zainteresowanie jest rzadkie i że wszystko wokół tych ludzi zawsze wydaje się kręcić wokół nich samych. Kiedy przestają być w centrum uwagi, maska opada. Zamiast hojności czy elastyczności pojawia się chłód, a nawet agresywność. To klasyczna zasada wszystko albo nic. Jeśli nie mają kontroli, reagują tak, jakby stracili władzę. Obserwowanie tych zmian w zachowaniu jest niezbędne, ponieważ charyzma używana jako narzędzie dominacji i pogardy ujawnia ciemne intencje. Strzeż się tego uroku, który faktycznie kryje manipulację i egoizm. Znak drugi. Brak empatii. Brak empatii jest być może jedną z najbardziej niepokojących oznak osoby o wątpliwej naturze. Tacy ludzie po prostu nie mogą lub nie chcą postawić się w sytuacji innych ludzi. Wokół ciebie jest tak, jakby cierpienia i radości innych ludzi były nieistotne. Reagują chłodem, podczas gdy inni okazują wrażliwość i współczucie. W sytuacjach wymagających empatii, takich jak chwile straty czy trudności, pozostają apatyczni, jakby byli jedynie obserwatorami bólu innych ludzi. Ten brak uczuć objawia się w drobnych, codziennych postawach, gdy ignorują problemy bliskich, ale także w dużych decyzjach, takich jak wyrządzenie krzywdy współpracownikom lub działanie w sposób wyrachowany w celu uzyskania korzyści, nie zważając na wpływ emocjonalny ta przyczyna. Ten chłód nie jest zwykłą obojętnością, jest to głęboki brak świadomości emocjonalnej.
Jeśli ktoś w twoim życiu wykazuje ciągłą niewrażliwość na uczucia innych i działa bez wyrzutów sumienia, bądź czujny. Ta obojętność może wskazywać na naprawdę niebezpieczny charakter i nieuchronną manipulację. Znak trzeci. Ciągła manipulacja. Osoby o złych intencjach mają niemal instynktowną zdolność manipulowania, kształtowania sytuacji i ludzi wokół nich tak, aby odpowiadały ich własnym interesom. Dla nich prawda jest elastyczna, dostosowana do chwili. Kłamstwo staje się skutecznym środkiem kontroli. Dzięki dobrze dobranym słowom i powierzchownemu urokowi przekształcają proste sytuacje w złożone gry umysłowe, w których emocje innych ludzi są przedmiotem wzruszenia. Doświadczony manipulator może z łatwością zrzucić winę na drugą stronę, przez co kwestionujesz własne postrzeganie sytuacji, mimo że odpowiedzialność wyraźnie spoczywa na nim. Kolejną klasyczną strategią jest przekręcanie słów. To, co mówią, wydaje się nieszkodliwe, a nawet miłe, jednak niesie ze sobą zakamuflowane intencje, które dopiero później ujawniają swój cel. Te gry w obwinianie i zniekształcenia są oznakami kontroli umysłowej, która ma na celu osłabienie autonomii innych, czyniąc ich bardziej podatnymi na wpływ manipulatora. Jeśli wydaje się, że bliska ci osoba zawsze odwraca sytuację na swoją korzyść, posługując się kłamstwami i manipulacją emocjonalną, czas otworzyć oczy. Prawdziwa twarz tej osoby może bardzo różnić się od tego, czym się wydaje. Znak czwarty. Kontrolowanie zachowania. Ciągłe dążenie do kontroli może początkowo wydawać się po prostu silną preferencją organizacji, ale gdy ta cecha narusza wolność innych, jest to wyraźny znak ostrzegawczy. Osoba kontrolująca nie zadowala się wiedzą, że wszystko jest w porządku. Chce się wzajemnie obserwować, monitorować i kierować każdym krokiem, przekraczając granice, które powinny być osobiste. Zamiast po prostu wyrażać swoją opinię, chcesz rozkazywać, dyktować, gdzie powinieneś być, z kim możesz rozmawiać, a nawet próbować kształtować to, co powinieneś czuć i myśleć. Ta ciągła obecność dusi, podważa autonomię innych i tworzy atmosferę niepewności, gdzie każde działanie wbrew ich woli generuje napięcie. W głębi duszy ta skrajna kontrola kryje w sobie zamiar poddania innych własnej woli, czyniąc ich zależnymi lub bezbronnymi.
Jeśli stale usprawiedliwiasz swoje działania, czujesz się monitorowany lub masz wrażenie, że twój głos jest wymazany, zwróć uwagę, to inwazyjne, kontrolujące zachowanie to czerwona flaga, która ujawnia głębokie pragnienie manipulacji i dominacji. Znak piąty. Częste kłamstwa. Kiedy ktoś ciągle kłamie, nawet w nieistotnych sprawach, jest to wyraźna wskazówka, że mamy do czynienia z osobowością manipulacyjną. Dla tych ludzi kłamstwo nie jest jedynie okazjonalnym środkiem. Jest to codzienne narzędzie, którego używają do kształtowania percepcji, wywierania wpływu i dezorientowania. Częsta praktyka kłamstwa ujawnia wzorzec zachowania, w którym prawda jest elastyczna i dostosowywana według wygody. Z biegiem czasu możesz zacząć zauważać, jak ci ludzie zamieniają kłamstwa w rodzaj sztuki, grę słów, sposób ubierania faktów, który dezorientuje nawet najbardziej uważnego obserwatora. Drobne nieprawdy są rozg przed większymi, bardziej wyrachowanymi zniekształceniami, które służą ukrytym celom. Jeśli ktoś w twoim życiu nigdy nie wydaje się szczery, nawet w najbardziej banalnych sprawach, bądź ostrożny. Ta częstotliwość kłamstw wskazuje nie tylko na nawyk oszukiwania, ale także na lekceważenie uczciwości i ciągłą chęć manipulowania otaczającymi go osobami. Zdystansowanie się od tego typu ludzi może być niezbędne do utrzymania spokoju i jasności myśli. Znak szósty. Brak wyrzutów sumienia. Popełnianie błędów jest rzeczą ludzką, a poczucie winy lub żalu to zdrowa reakcja, która pokazuje szacunek dla innych. Jednak ludzie o mrocznych intencjach po prostu ignorują tę emocjonalną odpowiedzialność. W obliczu szkodliwych działań nie okazują żadnych oznak winy ani zamiaru odkupienia, wręcz przeciwnie, reagują chłodem, pogardą, a w niektórych przypadkach przyjmują rolę ofiar, odwracając uwagę od tego, że nie wzbudzili współczucia czy litości. Ta taktyka zmienia drugą osobę, ofiarę sytuacji, w osobę, która w końcu kwestionuje swój własny sposób postrzegania, często czując się winna z powodu żądania przeprosin lub zmiany zachowania. Brak wyrzutów sumienia zmienia zasady gry, podczas gdy samolubni ludzie mogą okazywać żal pod presją, ktoś naprawdę niebezpieczny wykorzystuje brak poczucia winy jako strategię, nigdy nie biorąc odpowiedzialności za to, co robi.
Jeśli spotkasz osobę, która nigdy nie przeprasza lub lekceważy konsekwencje swoich czynów, bądź podejrzliwy. Ten brak empatii i wyrzutów sumienia to wyraźna cecha charakteru, która może być niebezpieczna, szczególnie dla tych, którzy mają prawdziwe uczucia i intencje. Znak siódmy. Tendencja do izolowania innych. Jedną z najczęstszych taktyk osób o złych intencjach jest izolacja. Usuwając cię z przyjaciół, rodziny i innych sieci wsparcia, ludzie ci starają się stworzyć środowisko emocjonalnej zależności, w którym zostajesz uwięziony wraz z nimi i nie masz dokąd się zwrócić. Manipulacja jest przebiegła. Zaczyna się od dyskretnej krytyki otaczających cię osób, poniżając twoich przyjaciół lub rodzinę i wzbudzając wątpliwości w ich intencje. Stopniowo zaczynasz oddalać się od tych, którzy naprawdę cię wspierają, podczas gdy osoba kontrolująca staje się twoim jedynym źródłem uczuć i uznania. Tego typu zachowanie stwarza poczucie bezbronności, od którego jesteś emocjonalnie zależny, aby czuć się bezpiecznie, kochany i akceptowany. Jeśli ktoś nieustannie próbuje decydować, z kim powinieneś, a z kim nie powinieneś być w związku, lub często krytykuje twoje przyjaźnie, jest to czerwona flaga. Celem nie jest ochrona, ale kontrola. Izolacja to subtelna forma manipulacji emocjonalnej, sposób na zapewnienie sobie bliskości bez swobody poszukiwania innych źródeł wsparcia i uczuć. Kiedy zauważysz ten wzorzec, niezwykle ważne jest, aby ocenić, czy naprawdę przebywasz w zdrowym środowisku, czy też jesteś manipulowany, aby stać się zależnym od kogoś, kto w głębi duszy pragnie jedynie zdominować i kontrolować twoje życie. Sygnał ósmy. Agresywne i nieproporcjonalne reakcje. Kiedy są zdenerwowani lub sfrustrowani, ludzie o złych intencjach reagują wyjątkowo agresywnie, często reakcjami, które wydają się całkowicie nieproporcjonalne do sytuacji. Agresywność ta może objawiać się na kilka sposobów: werbalnie, obelgami i krzykiem, emocjonalnie, poprzez manipulacje lub bezpośrednie ataki na poczucie własnej wartości ofiary, lub nawet fizycznie, gdy starają się zastraszyć i kontrolować otaczających ich ludzi. Cel tych wybuchowych reakcji jest jasny: stworzyć atmosferę strachu i uległości, w której ofiara czuje się niepewnie i jest stale w pogotowiu, obawiając się kolejnego wybuchu lub utraty kontroli.
Nieprzewidywalność tych wybuchów sprawia, że życie z kimś takim jest jeszcze trudniejsze, ponieważ nikt nie wie dokładnie, co może wywołać przesadną reakcję. Ofiary zaczynają żyć w ciągłym strachu przed niezadowoleniem lub atakiem, nigdy nie wiedząc, kiedy gniew drugiej osoby zwróci się przeciwko nim. Jeśli zauważysz, że ktoś w twoim otoczeniu używa agresji jako sposobu narzucania się, czy to poprzez słowa, czy postawę, powinien to być wyraźny sygnał ostrzegawczy. Agresywność nie jest zdrową ani normalną reakcją na niepowodzenia. W rzeczywistości jest to narzędzie manipulacji i kontroli. Znak dziewiąty. Przesadny wiktymizm. Jednym z najbardziej subtelnych, ale niezwykle manipulacyjnych zachowań jest przesadne bycie ofiarą. Ludzie o złych intencjach mają imponującą umiejętność zniekształcania rzeczywistości, przez co zawsze przedstawiają się jako ofiary, nawet jeśli to oni są odpowiedzialni za problemy. Zamieniają każdą sytuację w dramat, w którym przedstawiają się jako pokrzywdzeni, manipulując postrzeganiem innych tak, aby było im ich żal i poczucie winy. To bycie ofiarą nie jest autentyczne, ale strategią mającą na celu odwrócenie uwagi od własnych działań i niepowodzeń, zrzucanie winy na innych i uczynienie ich odpowiedzialnymi za swój dobrostan emocjonalny. Ta manipulacja emocjonalna jest niezwykle niebezpieczna, ponieważ tworzy środowisko, w którym prawdziwe intencje danej osoby są ukryte pod maską kruchości i potrzeb. Odgrywając rolę ofiary, są w stanie kontrolować narrację i odeprzeć konsekwencje swojego negatywnego nastawienia, zawsze manipulując emocjami innych osób wokół nich. Jeżeli ktoś stale stawia się w roli ofiary, nawet w sytuacjach, gdy to on jest ewidentną przyczyną problemu, należy zachować podejrzenia. Takie zachowanie służy jedynie destabilizacji emocjonalnej i zapewnieniu maskowania własnych intencji. Bądź świadomy tej strategii, ponieważ często służy ona do manipulowania poczuciem winy i utrzymywania kontroli. Teraz zwróć uwagę, opieka i sposób postępowania. Jeśli zastanawiając się nad wymienionymi objawami, zauważyłeś jedno lub więcej z tych zachowań u kogoś bliskiego, konieczne jest podjęcie działań w celu ochrony jego dobra. Pierwszą rzeczą, którą należy zrozumieć, jest to, że chociaż możesz współczuć tej osobie i nawet chcieć pomóc jej się zmienić, nie twoim obowiązkiem jest próbować zmienić zachowanie kogoś, kto ma złe intencje.
Twoim głównym obowiązkiem jest dbanie o siebie i swoje zdrowie emocjonalne. Dlatego pierwszym krokiem jest rozpoznanie znaków i podjęcie działań mających na celu ochronę siebie. Ustal jasne granice. Oznacza to, po pierwsze, określenie, jak bardzo jesteś skłonny tolerować obraźliwe, manipulacyjne lub kontrolujące zachowanie. Osoba o złych intencjach może próbować przekroczyć te granice na różne sposoby, ale od ciebie zależy, czy pozostaniesz niewzruszony w swoich emocjonalnych i fizycznych granicach. Jeśli ktoś próbuje manipulować twoimi emocjami lub naruszyć twoją przestrzeń osobistą, czy to słowami, czy czynami, konieczne jest, aby położyć temu kres i ustanowić dobrze określone granice. Nie czuj się winny, że to robisz. Ochrona osobista nigdy nie jest aktem samolubnym. Jest to konieczne, aby zachować zdrowie psychiczne i emocjonalne. Jeśli daną osobą jest ktoś z twojego środowiska pracy lub miejsca, w którym kontakt jest nieunikniony, wyzwanie staje się nieco bardziej złożone. W tym przypadku najważniejszą rzeczą jest nauczenie się stabilnej pozycji. Nie oznacza to wchodzenia w bezpośrednią konfrontację czy prowokowanie konfliktu, ale raczej bycie pewnym swoich opinii i działań. Komunikuj swoje uczucia i granice, które musisz wyznaczyć w sposób jasny i bezpośredni, nie pozwalając drugiej osobie na wywołanie zamieszania lub zniekształcenie sytuacji na twoją korzyść. Jeśli zachowanie danej osoby zacznie mieć wpływ na twoje wyniki lub samopoczucie, nie wahaj się szukać wsparcia u współpracowników lub przełożonych. Często osoby posiadające władzę mogą pomóc w mediacji i skuteczniejszym radzeniu sobie z tego typu sytuacjami. W razie potrzeby mogą nawet podjąć formalne kroki, aby cię chronić. W niektórych przypadkach manipulatorzy i osoby stosujące przemoc mogą próbować obrócić sytuację przeciwko tobie, wywołując u ciebie poczucie winy lub zwątpienie we własne postrzeganie. W tym momencie ważne jest, aby pamiętać, że nikt nie ma prawa traktować cię w ten sposób i że nie powinieneś tolerować emocjonalnego znęcania się, manipulacji lub jakiejkolwiek kontroli. Nie jesteś odpowiedzialny za zachowanie innych ludzi, ale jesteś w pełni odpowiedzialny za utrzymanie zdrowego środowiska wokół siebie.
Nie bój się podkreślać swojego głosu i przestrzeni. Uwierz w swoją percepcję i nie pozwól, aby presja zadowalania innych lub bycia wyrozumiałym z kimś, kto nie szanuje twoich ograniczeń, sprawiła, że się zatracisz. Priorytetem powinno być zachowanie zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dbanie o siebie nie jest samolubne. Jest to sposób na wzmocnienie zdolności radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi, w tym wyzwaniami emocjonalnymi i psychologicznymi, które pojawiają się w trudnych związkach. Decydując się na ochronę siebie, przyjmujesz odważną postawę, ponieważ przełamanie schematów manipulacji i kontroli jest trudne, ale jest niezbędne dla twojego dobrego samopoczucia. Ostatecznie zrozumienie, że masz prawo do bycia traktowanym z szacunkiem, godnością i empatią, jest podstawą, abyś mógł usuwać osoby, które nie wnoszą tych wartości do twojego życia. Jeśli zauważysz, że te zachowania stale wpływają na ciebie, rozważ odejście od tej osoby, nawet jeśli stopniowo. Czasami zerwanie więzi lub zminimalizowanie interakcji to jedyny sposób, aby zachować zdrowie i równowagę. Czasami cisza i dystans to najpotężniejsza reakcja, jaką możesz dać osobie, która próbuje tobą manipulować, kontrolować lub znęcać się emocjonalnie. Ostatecznie zachowanie wewnętrznego spokoju i równowagi emocjonalnej jest aktem odwagi, ale także miłości własnej. Nie pozwalaj nikomu na wtargnięcie w twoją przestrzeń mentalną, emocjonalną lub fizyczną bez szacunku. Zasługujesz na to, aby otaczać się ludźmi, którzy podnoszą na duchu, a nie umniejszają. Jeśli dotarłeś do końca, napisz: świat potrzebuje Boga. Nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i wysłać ten film do dwóch osób. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mądrości życia, kliknij film na ekranie. Do zobaczenia po drugiej stronie. Zjadłem logo.